W Niemczech aktywiści w ramach protestu przykleili się do płyty lotniskowej. Niestety pech chciał, że na lotnisku akurat trwały prace rozbudowy drugiego lotniska i walec przejechał po wszystkich aktywistach. Żartowałem, nie było walca, po prostu aktywiści sparaliżowali cały ruch na lotnisku. A jeszcze ten, yy, jaka była przyczyna protestu, klimat po prostu. Klimat. Wakacje w Niemczech, a tak wyglądają baseny na świeżym powietrzu. Były reprezentant Polski w piłkę nożną Tomasz Hajto zawalczy we freak fightach Federacji Clout M M A. Sztuczna inteligencja przygotowała wizualizację ringu, w którym pan Tomasz będzie miał największe szanse w walce. W dwa tysiące siódmym roku pan Tomasz Hajto potrącił pieszo na przejściu dla pieszych. Potrącona osoba miała siedemdziesiąt cztery lata i zmarła. Łódzki sąd wydał wyrok, który wynosił dwa lata więzienia w zawieszeniu na cztery lata. Piłkarz de facto nie trafił do więzienia. Rafał Trzaskowski w radiu R M F F M powiedział, że P O zawsze mówiła, że reset z Rosją to zły pomysł. Stukam się w głowę, żeby to wszystko sobie przypomnieć, bo jakoś inaczej to zapamiętałem. W polskich gazetach pojawiają się już takie artykuły, że od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku nie było dla Niemiec ważniejszych wyborów w Polsce niż te, które nas czekają w październiku. Ale to jeszcze polski artykuł, czy przetłumaczony po prostu z niemieckiego? Bo w pierwszej osobie są Niemcy. Te wybory są ważne dla Niemiec, bo potrzebujemy dla przyszłości Europy dobrze funkcjonujących stosunków polsko-niemieckich. W taki sposób analizujemy je w Niemczech. Nie chodzi o konkretną partię, ale o nadrzędny interes Europy. Tak więc to nie chodzi o Niemcy, nie chodzi o ich interes. Jest coś nadrzędnego, coś bardziej wzniosłego, czyli nadrzędny interes Europy. Pamiętajcie. Paweł Jabłoński, wiceszef Ministerstwa Spraw Zagranicznych, powiedział, że bez rozwiązania sprawy Wołynia nie będzie możliwości, by Ukraina była naszym sojusznikiem w Unii Europejskiej. Rosyjskie media poinformowały, że Prigożyn cierpi na nowotwór jamy brzusznej.